Mamy zadanie, żeby rozwiązać sobie takie równanie wielomianowe. Robimy to metodą grupowania wyrazów, czyli zastanawiamy się, co możemy wyłączyć z x do trzeciej i z cztery x kwadrat. Możemy sobie wyłączyć x kwadrat. Więc dostaniemy x plus cztery. Dlaczego? Bo x kwadrat razy x to jest x do trzeciej i x kwadrat razy cztery to jest cztery x kwadrat. No i teraz coś wyłączamy z tego. I tu jest minus minus, więc minus sobie wyłączę, a z dziewiątki i trzydziestki szóstki mogę sobie śmiało wyłączyć dziewiątkę. Dostanę znowu x plus cztery, bo minus dziewięć razy x to jest minus dziewięć x i minus dziewięć razy cztery to jest minus trzydzieści sześć. No i piszemy, że to jest równe zero. Chodzi o to właśnie, żeby w tych nawiasach było dokładnie to samo, bo wtedy możemy sobie tu w jednym nawiasie napisać, że to jest x plus cztery, natomiast w drugim nawiasie będzie to, co stało przed tymi nawiasami, czyli x kwadrat minus dziewięć. No i to ma być równe zero. Iloczyn jest równy zero, gdy którykolwiek z tych nawiasów będzie zerem. Czyli stąd możemy sobie napisać, że albo x plus cztery musi być zerem, no jeżeli odejmiemy czwórkę, no to dostaniemy, że x jest równy minus cztery. Tu jest pierwsze rozwiązanie, albo ten drugi nawias ma być zerem, czyli x kwadrat minus dziewięć równa się zero. Jak dodamy sobie dziewiątkę, dostaniemy, że x kwadrat to jest dziewięć, no i po spierwiastkowaniu x równa się trzy, albo x równa się minus trzy. I mamy nasze rozwiązanie. Tyle.